1.
Witajcie, tutaj Texoo. Jest ze mną Nyxo.
Siema. I gramy dzisiaj w BOPL.
I...
Dobra. Przygotuj się, zobaczymy.
No. Dobra.
O, chwila, nie, chwila. Tutaj zrobimy tak, tak, tak. Dobra.
Rudy się żeni, rudy, rudy się żeni, rudy, rudy się żeni, rudy.
Dobra. Wygram, jestem pewny.
Przegrany pije Leszka free.
Dobra. Zobaczymy. Nie. O! Dobra.
Nie! Nie!
Spadł, spadł, spadł.
Nie! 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 Milimetry!
S, S, S.
Milimetry to dosłownie były.
O nie, ja tej mapy nie lubię.
<laughs>
O nie. Nie. O, jajaj. O nie.
Gagri, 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 gagri.
Wygrał. Dobra. Pato, pato. Pyk. Teraz zobaczymy. Pyk. Pyk. Uj.
Nie, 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 nie. O, Venheimen. O, dobra.
Co ty mówisz?
To co, nie, nic.
Ty Nie!
Dobra. A!
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
<laughs>
Co ja zrobiłem? Ej, dobra, a do ilu robimy? Do ilu robimy?
Nie wiem, dawaj do 20.
Dobra. Nie. Bum. Bomboklat.
Nie, nie, nie.
Przegrał, przegrał, przegrał. L. Dobra, pato, pato. Teraz to on wygrał. Ja jestem pewny to. Dobra. Nie. Mówiłem?
Nie! Co ja zrobiłem?
Spadł, spadł. Bomba.
<laughs>
O! Dobra.
No nie.
Nie.
Dobra, zmieniam się w gru, Krony Księżyc. Nie, to sobie. Nie, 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 nie. O nie.
A, gdyby się przyczepił i byś odskoczył, to bym może ciebie trafił. Byśmy zobaczyli. Nieważne. A aż się rozwalam do dwóch. Nie!
O,
Ja myślałem, że ja nie jestem w wodzie.
nie, no. To jest ten Saj. <laughs>
No, tak.
What? Ej. No nie, po co ja tą rakietę wziąłem?
Wygrywam. Łatwo.
Kamikaze! O!
Dobra. Zobaczymy, zobaczymy. Lokin, lokin, lokin.
Nie, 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 ten klawisz! Ciusia. Ty, kurde, nie, nie, nie! O, dobrze, że ona wybucha przed tym, jak się odbiłem.
Pyk, Człowieku, ty popełniłeś samobójstwo.
Nie, nie, nie.
Popełniłeś samobójstwo. Samobójco.
Dosłownie.
Utopiłeś się. Nie?
Adolf Hitler. Instagram, Facebook, Twitter. Ja. Nie, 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 nie. O, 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 o.
No.
No nie!
Jak? Jak? Jak hit. Crazy. Dobra. To, tak. Mam Lokina.
Przesadziłeś.
Nie. Instagram, Facebook, Twitter. No i... No to skończyłam.
<laughs>
Teraz zaczynam samobójca arc. Skończyłem już Locking Arc. Tak. Może ja bym przestał gadać. Może lepiej pójdzie.
O, pójdź. Hitler. Ło, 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 ło!
Nie.
Ło, o, o, o.
Ten, co jeszcze próbował. Co ty próbowałeś?
Turi, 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 turi.
Walczyć z moją dziewczyną?
<laughs> Ło! No nie!
Zdążyłem oderwać się w ostatnim momencie. Jezus.
Brat to sklaszował dosłownie.
Jak hit. Aha, dobra. Nie, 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 nie. Zostaw, narobiłem się.
<laughs>
Co zrobiłem?
Brat, brat, brat ten, jak to?
Ale nie, bo ty w sumie ty mogłeś tym silnikiem przecież do mnie podbić. A nic nie musiałem robić.
No nie! Jak? Oła.
O.
No, <laughs> Lego.
Dobra, to najmądrzejszy gracz, najmądrzejszy gracz. Najmądrzejszy gracz, nie wiem. Czegoś na pewno.
To jest ten Big Brain?
1000 IQ moment, bro. Racja.
Nie, nie, nie! Patera.
No bo próbujesz, ziomek. Próbujesz dalej. No nie. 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 Jest. Jak?
Nie! Ja skoczyłem, skoczyłem.
Dobra. Trafiłeś do wody, a jak tobie? Myślałem, że chociaż przeżyję. Szczerze.
Wow!
Bum. Bomboklat.
Nie pytaj, co ja zrobiłem.
Nie klikaj? Czy ja źle usłyszałem?
Nie pytaj.
No to źle usłyszałem. Ja myślałem, że ja na sianie jestem. To jest najmądrzejszy gracz Edgara w Boplu. A czy nie? Gracz Edgara by miał Spike, Spike i Dash.
O! Wow! <laughs>
Dobra, następny raz jak do mnie podbijesz i uda mi się przetrwać twoją skałę, to ja tak. Zabij się. Nie, to jest dla żartów.
Ale
Te słowa są dla żartów, tak. My się bardzo
właśnie.
Tesco RNG.
<laughs> YouTube administration. We are sorry. YouTube administration.
My ten. We not want to kill ourselves. No, no. We doing this for fun.
Nie.
Yes, yes. Chyba tak to się mówi, co nie? Nie wiem, nie wiem.
Czy ty myślisz, że ja wiem?
Tak, myślę, bo jesteś chyba mądrzejszy, czy nie?
O, nie!
I jeszcze przeżyłem.
Co?
Nie wiem, myślę, że jesteś mądrzejszy niż ja.
Szansa Nixon na przeżycie. Nie, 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 nie.
Co ty zrobiłeś? Jaki big brain, jaki big brain.
<laughs>
A ja myślałem, że ty się tam zgnieciesz w suficie.
Chill bro, I'm new.
Mogę zabić.
<laughs> O, jakie ja... Ej, jak ten typ na TikToku, ten z Survival Odyssey. Ten na Roblox. Chill bro, I'm new.
Nie! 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 Jak ja mam niby cię pokonać?
No ja nie wiem, ale wiem, że odpalam swój...
Dobra, będziemy grać do 30.
Nie. Nie, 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 nie.
Dobra, jednak będziemy grać do 20. Lecimy comeback.
No, to za długo.
Comeback hack. Comeback. Comeback hack.
<laughs> Kam. Kam.
Specjalnie dałem come. No to skończyłem comeback hacka po jednym winie. Już mówiłem, o dobra, teraz powrócę. Ja za chwilę stanę na krześle. Ja stanę na krześle. Na kamerce, kurde.
A ja ty z kamerką nagrywasz? Ty z kamerką nagrywasz?
Nie, nie, bez. Ale przysięgam, że ja pod koniec specjalnie odpalę dla widzów i ten.
O,
I zrobię T-pose'a na krześle. Po prostu stanę na krześle.
dobra, jak wygrasz. Ja jak przegrasz, o.
No, a przegram. Nie mogę teraz przegrać.
Kurde, Hitler. O, ty, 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 ty. Widziałeś, jak ja się odbijałem od tego?
No, ja już myślałem, że ty przetrwasz. No ja. Tego nie lubię.
Chill bro, I'm new.
Puh. Co ty mówisz? Huh. Huh.
<laughs> Nie.
Jest, jest, jest. Dobra. Nie, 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 nie.
Nie no.
Jest, patrz.
No. Kurde.
Co ty mówisz? Jest.
No nie no.
Nie! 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 Jeszcze dwa winy musisz. Nie, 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 nie.
Ej, to jest ten syzyf? To jest ten syzyf?
Dun, dun. Tyle klaczowania, żebym nie spadł.
<laughs>
Nie. Nie, dobra, gramy do 25. No way I'm losing that. Nah.
Nie, do 20.
Nah, I win.
Brat.
Dobra, jeszcze raz spróbuję, okej. Ostatnia próba. No patrz.
O! O!
Jest, dobra. Też zdobędę 20.
Mój...
Jeśli teraz nie umrę ani razu, nie muszę robić T-pose'a na krześle. Dobra. Kontynuujemy wideo.
O! Ja chyba to... Ja chyba to uznałem. Ło! Ej, ło! Ej!
Dobra, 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 dobra.
No.
Jeszcze trzy mecze muszę wygrać. Wierzycie we mnie. Wiem, że we mnie wierzycie.
Ty nie wrócisz.
Wrócę! Nie, nie, nie.
<laughs> No dobra.
Nie wierzę w siebie. Nie wierzę w siebie.
Rozwaliłem się.
Chwila, to coś założę na siebie, kurde. Nie wiem. Albo wiem. Dobra. Chwila. Włączę kamerę tylko. Kurde. A cię, stoję. O Jezu, moje stopy widać. O nie, dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra. Nieważne. Dobra, było. Było, widzieliście. Wszyscy. Dziękuję za oglądanie tego 14.
Dobra. To my kończymy film. My kończymy film.
No. Widzimy się w następnym.
Fajnie było.
Nie wiem, co w następnym zrobimy, ale coś zrobimy.
No. Nara.
Dobra, dzięki za oglądanie.
Dobra. Nara.